Pan radny Paweł Front. Bardzo proszę.
Dziękuję, panie przewodniczący. Szanowny, transmisja jest w dalszym ciągu przerywana. Przekazuję do mikrofonu.
Dobrze rozumiem. Przekazuję służbom, żeby zwróciły na to uwagę.
Bardzo proszę. A więc, szanowny panie prezydencie, nie było wzmianki żadnej w sprawozdaniu na temat pracy zespołu do spraw prywatyzacji Górnika Zabrze, a wszyscy wiemy, że Lukas Podolski zdążył wykupić akcję od Allianzu, więc chciałem zapytać, czy zespół pracuje, jeżeli tak, jakie są jego ostatnie sukcesy albo jak wygląda status tej sprawy związanej z prywatyzacją Górnika Zabrze. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję, panie prezydencie. Bardzo proszę.
Tak, oczywiście. <clears throat> Teraz zdałem sobie też sprawę, że zabrakło o tym informacji. Oczywiście zespół od ostatniej sesji kilkukrotnie zbierał się, no średnio raz na tydzień jest takie posiedzenie, że tak powiem, w pełnym gronie obu zespołów negocjacyjnych i od strony inwestora, i ze strony miasta. Podczas, czy w obecnym okresie, w okresie, który minął od ostatniej sesji, udało się na pewno wiele tematów zamknąć, jeśli chodzi o negocjacje. Były to tematy organizacyjno-finansowe głównie. Natomiast oczywiście przymierzaliśmy się i to są procesy, które trwają no, wiele tygodni do aktualizacji pewnych danych finansowych, które mamy. Musimy po prostu przygotować pewne dodatkowe analizy ekonomiczne, co właśnie trwa. Z drugiej strony, jak wiemy, w zeszłym tygodniu miało miejsce nabycie akcji drugiego największego pakietu akcji przez Lukasa Podolskiego, czy LP Holding, który jednocześnie jest inwestorem uczestniczącym w naszym postępowaniu prywatyzacyjnym dotyczącym większościowego pakietu akcji 87%. I jest to czynnik, który na pewno też działa wspomagająco na nasze negocjacje, ponieważ do tej pory nie mieliśmy świeżych, aktualnych danych porównawczych dotyczących tego samego klubu, czyli Górnika Zabrze. Po prostu takie zbycia nie następowały. Teraz czekamy na dane ze strony inwestora udostępniające nam szczegóły tej transakcji, żebyśmy mogli włączyć te dane jako materiał porównawczy, który byłby zestawiony z wyceną akcji Górnika Zabrze, którą zlecono na początku tego roku i która jest naszą główną bazą do negocjacji i jednocześnie no, największym, że tak powiem, problemem negocjacyjnym z punktu widzenia inwestora. W tym czasie też zbieraliśmy dane ze strony stadionu i spółki Górnik Zabrze dotyczące przepływów finansowych. Też czekamy na ostateczne dane w tym zakresie. I w skrócie rzecz ujmując, no, w tej chwili przez okres świąteczny oczywiście ten cotygodniowy rytm pracy ulegnie lekkiemu zakłóceniu, ponieważ no, zespół, my jako urzędnicy teoretycznie bylibyśmy gotowi jakby dotrzymać też tej regularności, natomiast inwestor też i jego przedstawiciele będą jakby w sezonie urlopowym, okołoświątecznym, więc też na prośbę tych osób będziemy w tym czasie oczekiwać na zamówioną analizę ekonomiczną i będziemy zbierać te informacje, których nam brakuje ze strony inwestora. Do wyjaśnienia zostają jeszcze pewne zakresy tematyczne objęte negocjacjami dotyczące szczegółów funkcjonowania spółki Górnik Zabrze w kontekście korzystania ze stadionu przede wszystkim, ale też ogólnie relacji z miastem i spółkami miejskimi, funkcjonowania Akademii Górnika Zabrze i tak dalej. To wszystko wymaga no, finalnej akceptacji i mam nadzieję, że w styczniu jeszcze, w momencie, kiedy będziemy mieli analizę ekonomiczną, która nam uzasadni te dane porównawcze z transakcji z Allianza, uzasadni pewne możliwe odchylenia od wyceny, które moglibyśmy zastosować oraz zanalizuje przyszłość Górnika Zabrze według deklarowanych wkładów finansowych ze strony inwestora, bo to jest też coś, co się pojawiło stosunkowo niedawno w tym właśnie okresie, to znaczy konkretne deklaracje dotyczące poziomów inwestowania, dokapitalizowania tej spółki przez inwestora. To będzie dla nas też dodatkowy argument, który nam pozwoli skorygować jakąś wartość akcji.
A jednocześnie będziemy też starać się wycenić w jakiś sposób nasze dalsze zaangażowanie w Górnika Zabrze, znaczy scenariusz, gdyby prywatyzacja miała się nie powieść, jako argument, który miałby też uzasadniać pewną plastyczność, jeśli chodzi o wycenę akcji. Tutaj no, wdałem się w dosyć duże szczegóły teraz, ale no, oczywiście nie mogę ujawnić konkretnych poziomów czy kwot, ale mniej więcej na tym polega zawiłość tej sytuacji. Wątków do zamknięcia jeszcze negocjacji jest kilkadziesiąt, ale tak naprawdę tych głównych polegających na wycenie i ustaleniu konkretnych kwot jest powiedzmy kilkanaście. Tak czy owak mam nadzieję, że do końca stycznia będziemy mogli podjąć finalną decyzję i oczywiście jak najszybciej później ta sprawa trafi też pod obrady Rady Miasta. Dziękuję.
Pan przewodniczący Grzegorz Lubowiecki, bardzo proszę.
Dziękuję panie prezydencie, dziękuję panie przewodniczący, szanowny panie prezydencie. Rozumiem, że tak jak pan na ostatniej sesji mówił, że na styczeń ta uchwała dotycząca prywatyzacji Górnika pan przedstawi radnym, żeby ten proces zamknąć, a jeżeli nie, no to na jakim etapie jest ten proces? Nie wiem, to jest 50%, 70% negocjacji, a po prostu, bo cały czas to się ciągnie i ciągnie, a mieszkańcy, a przede wszystkim kibice chcą wiedzieć, czy jesteśmy bliżej, czy dalej tego, no wiadomo, cały czas może jesteśmy bliżej, ale jak blisko już jesteśmy tej uchwały, którą Rada Miasta, jak i kibice to czekają.
Co do negocjacji i procentowych, no, ja nigdy nie dotarłem do spisu wszystkich czynności w negocjacjach nad Górnikiem Zabrze. Taki dokument no, nie znajduje się w dostępnych mi zasobach. Oczywiście można liczyć ilość jakby pytań, które zostały zadane, ale myślę, że to nie ma sensu, ponieważ są wątki negocjacji, które są absolutnie kluczowe i niezbędne albo wręcz decydujące o wyniku negocjacji, na które cały czas szukamy odpowiedzi, czy jakby nawet mając propozycję odpowiedzi, szukamy potwierdzenia w analizie eksperckiej, które mogłoby tutaj zaważyć na naszej decyzji, czy możliwości podjęcia decyzji o sprzedaży, zbyciu tych akcji. Więc trudno jest określić procentowo, jeśli chodzi o upływ czasu, to na pewno jesteśmy, myślę, już w okolicach 90% i najbliższe tygodnie, zresztą zależy jak liczyć, ponieważ no, ten proces negocjacyjny Dla niektórych trwa ponad 2 lata, dla niektórych został gdzieś tam zresetowany w zeszłym roku, czy nawet na początku tego roku, więc trudno mi tutaj, no jest to drugo czy trzeciorzędne, jak tutaj policzymy. Ważne jest, ile nam jeszcze zostało i tutaj mamy jasność, tutaj mamy jakby wszystkie wątki spisane. Natomiast trudno mi się odnosić, jak to się ma do wcześniejszych działań, no bo ja w tych działaniach nie uczestniczyłem, trudno mi powiedzieć, jaki nakład pracy wcześniej przed przyjściem mnie na to stanowisko został przez zespoły negocjacyjne zrobiony. Oczywiście ja mogę ocenić, jakby widząc, jakie dokumenty czy opracowania zostały przygotowane. Natomiast chyba nie ma sensu, żeby tutaj oceniać to procentowo. Myślę, że jeśli chodzi o czas, to będzie w okolicach 90% albo może nawet więcej, mając nadzieję, że faktycznie w najbliższych tygodniach ten proces zostanie sfinalizowany, a taki jest mój cel. Natomiast jeśli chodzi o ilość jeszcze ostatecznie niezaakceptowanych punktów, no to ona jest cały czas dość duża, ponieważ no, tutaj inwestor naciskał przez cały czas, odkąd pamiętam, uczestnicząc w tym procesie, że te główne, kluczowe wątki są najważniejsze i od tego zależy rozmowa na te takie poboczne tematy typu właśnie funkcjonowanie Górnika na stadionie, funkcjonowanie Akademii Górnika Zabrze. I tam jest mnóstwo szczegółów oczywiście, które teraz inwestor zgodził się zacząć analizować powtórnie i nad którymi będziemy w najbliższych tygodniach znowu pracować równolegle do kwestii aktualizacji analizy ekonomicznej, czy też aktualizacji opracowania, które pozwoliłoby nam na podejście do wyceny akcji Górnika w taki sposób, że prywatyzacja będzie mogła się odbyć w sposób legalny. Dziękuję.